Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Maciej Rogala, reprezentuję Instytut Zdrowia Publicznego Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Medicum w Krakowie. Zastanówmy się, drodzy Państwo, czy warto studiować zdrowie publiczne, bo to jest takie zawsze pytanie każdego licealisty, jeśli ktoś podejmuje jakieś studia, czy warto studiować, jakie będą perspektywy, czy spotka jakichś ciekawych ludzi, czy pozna jakiś obszar wiedzy, który, który go interesuje, który będzie mógł później rozwinąć, który będzie jak gdyby hasłem przewodnim w jego zawodowym życiu. Moim zdaniem zdrowie publiczne warto i należy studiować. Celowo mówię warto i należy, bo zdrowie dotyczy nas wszystkich. My jesteśmy grupą ludzi, którzy skupia się na zdrowiu nie tylko w kontekście indywidualnym, ale również w kontekście globalnym, zbiorowym. I dla nas zdrowie ma niesamowicie istotny wymiar. W naszym instytucie pracuje duża grupa ludzi, bo to są studia bardzo interdyscyplinarne. Mamy zespół i lekarzy, psychologów, socjologów, politologów, ekonomistów, biologów. To są osoby, które z dużą pasją podchodzą do obszaru, którym się zajmują i przekazują go w sposób bardzo interesujący i praktyczny właśnie naszym studentom. To mogą, na co mogą nasi studenci liczyć? Przede wszystkim na bardzo, tak jak powiedziałem, interdyscyplinarną wiedzę, którą można przełożyć później na praktykę. Gdzie? W przychodniach, w szpitalach, w różnych organizacjach ochrony zdrowia. Nasi absolwenci znajdują pracę i, i w urzędach marszałkowskich, w urzędach miejskich, w ministerstwie, w, w Narodowym Funduszu Zdrowia, w różnych agentach W H O. Są zatrudniani na bardzo również eksponowanych stanowiskach menedżerskich w całym systemie ochrony zdrowia. Dostarczamy wiedzę, która ma bardzo istotne przełożenie na praktykę i dotyczy zdrowia. Wydaje mi się, że z nami warto związać się i to może być taki Państwa plan na całe życie.